W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób skuteczniej leczyć wszelkiego rodzaju przypadłości związane z tarczycą. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tarczycę, to możemy wyróżnić różne choroby, na przykład nadczynność tarczycy, niedoczynność tarczycy, chorobę Hashimoto, guzki tarczycy, ciche zapalenie tarczycy i wiele, wiele innych. Jednak wspólnym mianownikiem tych wszystkich chorób są zaburzenia ze strony hormonów tarczycy, które w jednym wypadku mogą być zawyżone, w innym mogą być zaniżone. Natomiast konwencjonalne leczenie w przypadku chorób tarczycy zawsze polega na tym, że lekarz stara się wyrównać poziom hormonów do no, średnich statystycznych i faktycznie w wielu przypadkach udaje się to zrobić. Niemniej jednak pacjent bardzo często ma odczucia, że no, mimo wyników laboratoryjnych, które no, wskazują na to, że faktycznie poziom hormonów został wyregulowany, dana osoba wciąż czuje się źle. I najczęściej, kiedy no, zgłaszamy tego typu objawy i obawy zarazem, tak, do naszego lekarza, bywamy posądzani o to, że symulujemy, że powinniśmy się wybrać do psychiatry, bo problem już nie dotyczy tarczycy, ale być może zdrowia psychicznego. Szczerze powiedziawszy, no, tę opinię opieram na tym, jakie informacje czytam od Państwa na swojej skrzynce odbiorczej. Jak się jednak okazuje, nikt nie bierze pod uwagę jednej bardzo ważnej informacji, że sam poziom hormonów tarczycy to niestety nie wszystko, by stwierdzić, że hormony te pracują prawidłowo w naszym organizmie. A dlaczego? Ano dlatego, że hormony tarczycy mają swoje nośniki, przenośniki. Jednym z takich bardzo ważnych nośników hormonów tarczycy jest prealbumina, inaczej zwana także transtyretyną. Zatem zadajmy sobie bardzo proste pytanie. Cóż z tego, że będziemy mieli prawidłowe stężenie hormonów tarczycy we krwi, skoro nie będą one w stanie dotrzeć do właściwych miejsc, ponieważ hormony nie będą w stanie połączyć się ze swoimi przenośnikami. I właśnie tutaj może dojść do typowej sytuacji, w której w wynikach laboratoryjnych widzimy, że wszystko jest w porządku, poziomy hormonów są w porządku, niemniej jednak wciąż czujemy się źle. Dlaczego? No właśnie dlatego, że przenośniki hormonów nie przeniosły owych hormonów do miejsc, do których powinny dotrzeć. Zatem nie spełniają one swojej funkcji. No dobrze, to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, co może być przyczyną tego, że przenośniki hormonów tarczycy nie łączą się z hormonami tarczycy, a same hormony nie mogą dotrzeć do miejsc, w których powinny się znaleźć.
Drodzy słuchacze, jedną z takich bardzo ważnych przyczyn są zanieczyszczenia naszego powietrza, prościej mówiąc smog, czyli cząsteczki P M dwa i pół oraz cząsteczki P M dziesięć. Te zanieczyszczenia powietrza biorą się oczywiście ze spalin przemysłowych czy na przykład ze spalin samochodów. To właśnie te zanieczyszczenia powietrza w bardzo mocny sposób hamują połączenie się transtyretyny, czyli nośnika hormonów tarczycy, z samymi hormonami tarczycy. I zanim przejdę dalej, zanim opowiem Państwu, no, co możemy z tym zrobić, tak? Jak możemy poprawić ten stan, oczywiście w tym miejscu chciałbym pokazać dowód naukowy na prawdziwość moich słów. A oto ten dowód. Badanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wpływ zanieczyszczonego powietrza na zewnątrz i w pomieszczeniach na metabolizm hormonów tarczycy i witaminę A. W treści czytamy: wyniki wskazały, że pył zawieszony i unoszący się w powietrzu i na zewnątrz, pochodzący z różnych źródeł zanieczyszczeń, znacząco zakłóca wiązanie się tyroksyny, czyli hormonu tarczycy, z transtyretyną, czyli nośnikiem tego hormonu.
No dobrze, ale co możemy z tym zrobić? Zanim przejdę do najciekawszej rzeczy, powiem to, o czym mówiłem już we wcześniejszym odcinku dotyczącym zanieczyszczeń powietrza. Czyli oczywiście powinniśmy zainstalować oczyszczacze powietrza w naszym domu, filtr węglowy w naszym samochodzie, czyli ten filtr kabinowy. Będzie on skuteczniej czyścił zanieczyszczenia powietrza, które wydostają się z układu spalinowego innych samochodów do naszego. Natomiast czynnie możemy pomagać sobie substancją, która nazywa się resweratrol. Ja już dwukrotnie mówiłem dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że resweratrol to w zasadzie tylko jedna z kilku substancji na świecie, która pomaga wspomagać autofagię, czyli samooczyszczanie naszego organizmu właśnie w stosunku do tych cząsteczek, czyli cząsteczek zanieczyszczeń powietrza. I tego badania naukowego już nie będę cytował, bo cytowałem go dwukrotnie wcześniej, a dzisiaj pozostawię tylko odnośnik do badania naukowego pod tym filmem. Zatem, jeśli resweratrol wspomoże organizm w samooczyszczaniu z tych cząsteczek, oznaczało to będzie mniej więcej tyle, że przenośniki hormonów tarczycy będą mogły z powrotem transportować te hormony do miejsc docelowych. I wtedy właśnie prawidłowy poziom hormonów tarczycy no, przełoży się na prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Natomiast jeśli chodzi o resweratrol i naszą tarczycę, to pomoże on nie tylko nośnikom hormonów tarczycy, ale substancja ta ma pozytywny wpływ na cały układ związany z tarczycą.
Ja nie chciałbym tutaj być gołosłowny i chciałbym pokazać Państwu kolejne badanie naukowe, które w zasadzie powie Państwu wszystko na ten temat. A oto to badanie.
Badanie z dwa tysiące jedenastego roku. Resweratrol i jego wpływ na starzenie i czynność tarczycy. W skrócie badania czytamy. Resweratrol wpływa również na czynność tarczycy, zwiększając wychwytywanie jodków i poprzez zwiększenie wydzielania T S H, czyli hormonu tarczycy.
Natomiast tutaj trzeba uczciwie zaznaczyć, że resweratrol może mieć przeciwne działanie, czyli może osłabiać działanie tarczycy, jeśli będziemy przyjmowali go w zbyt dużym stężeniu, ale w sposób regularny. Ogólnie rzecz ujmując, ja w profilaktycznym stosowaniu, czyli tym ciągłym, tak, czyli podajemy resweratrol każdego dnia, nie polecam, aby przekraczać pięćset miligramów resweratrolu dziennie, to jest taki maks. Natomiast jeśli mamy dobry resweratrol, a o tym już mówiłem, co to znaczy dobry resweratrol, to profilaktycznie od stu do dwustu miligramów dziennie będzie bardzo, bardzo dobrą dawką. Zatem jeśli szukamy resweratrolu albo jakiegokolwiek innego suplementu, to starajmy się nie zwracać uwagi na to, że czegoś jest znacznie, znacznie więcej, że jakaś firma chwali się, że ma mega, mega dawki, bo w wielu przypadkach niestety więcej niestety nie oznacza lepiej. Bardzo często więcej oznacza gorzej, a to jest przykład akurat. Ja natomiast swojego resweratrolu nie będę już reklamował, bo po prostu nie nadążam z produkcją. Ludzie kupują po cztery, po sześć, po dziesięć sztuk, więc miałbym taką prośbę niesamowitą, bo najprawdopodobniej w poniedziałek uda mi się uzupełnić zapasy. Szanowni Państwo, spokojnie. Jedno, dwa opakowanie regularnie sobie można kupować. Dla każdego wystarczy, tak? A nie tak po dziesięć sztuk nagle wszyscy wchodzą i nie ma resweratrolu, tak? To jest no, nieprzewidywalne. Mi się w miesiąc kończy to, co ja miałem przeznaczone praktycznie na jeden rok. Jedno, dwa opakowanie regularnie sobie kupić każdego miesiąca, każdemu wystarczy. Dla każdego wystarczy, tak? Także to tyle, jeśli chodzi o tematykę tarczycy i resweratrolu. A ja już znikam, bo robi mi się zimno. Tu mi jakaś bestia ze wschodu do okna zagląda. Kto to, Putin?